No siema, siema widzu. No ale tak na poważnie. Hej, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Segityyy i, i to samo od kolegi taką furkę. Od Dawida, od, mm, od tego, y, od dalekiego kuzyna, bardzo w sumie dalekiego. Yy, tak ona wygląda, nie wiem, czy to jest Porsche, ale mi się wydaje, że tak. I tak ona ogólnie wygląda. Dostałem je za jakieś około pięćdziesiąt k. Ale w sumie to nawet nie pamiętam. Yy, dzisiaj je wypróbujemy, bo ja pierwszy raz nim jeżdżę. Yy, czekaj, teraz wybieram sobie serwer. City. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem, żeby jak najle- żeby być na bieżąco z moimi filmami. W sumie to rzadko wrzucam te filmy, yy, więc... A, ale i tak mogę zostawić, bo, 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 jeżeli, bo jeżeli będę mieć czas, to, to wtedy widzowie będę, be, będę, będę nagrywać i, i to naprawdę nie, nie tak, że, że, że po prostu mi się nie chce na pewno i nie chce mi się też tego montować. Dobra, y, ale pa, teraz widzowie wam, pok- teraz widzowie wam pokażę, jak ta furka skacze. Ja już to testowałem na TikToku, możecie zauważyć. Yy, ale, ale, ale tak na poważnie to wtedy to mój kolega nagrywał. Jeszcze jak, jakby wtedy mój to kuzyn nagrywał. I mi to dał, i mi to dał, chciał z- i po prostu z, chciał zobaczyć. Ja y, po prostu chciał mi pokazać, jak ta furka jeździ i ja to po prostu wrzuciłem na TikToka i terapa. Ale mega szybkie według mnie. Nie wiem, z max chyba czterdzieści na godzinę, skąd, nie wiem. O, o, pa, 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 pa. Lagi są straszne, jak się skacze. Ej, no ej, furka do, na, do wymiany. A jak to ładnie strzela z wydechu, to czekajcie. Teraz... Teraz... Sorry, że multiplayer, po prostu lubię multiplayer. Hop. Patrz, patrzcie. Uwaga! Skok z życia! Nie to miałam na myśli. To tak ładnie driftuje. Teraz wam pokażę. Ja sprzęgło. Ja nie, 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 że ja driftuję hamulcem ręcznym, to bo tak mi, mi jest najłatwiej.
Jeżeli odcinek wam się oczywiście spodoba, to zostawcie łapę w górę i suba z dzwonkiem. I sorry, że to mówię drugi raz, bo ten. I spróbujemy, widzowie, dzisiaj pobić rekord, ale nie wiem na czym, ale na czymś po, po, spróbuję. Dobra, pa, pa, drift, drift, drift. Lak, lak. Aha. To jedziemy jeszcze raz. Mm. Szybko, bo muszę pod telefon podłączyć, kurczę. Mam dwa procent. Piękny drift. W sumie nawet możecie usłyszeć, że driftuję tym hamulcem, nie wiem, tym ręcznym. Teraz lecę spety, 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 spety. I czekajcie, ja spróbuję z całej pety na, na tam wylecieć na tych schodach. Tylko że teraz muszę się na nich rozpędzić dosyć mocno. Po, jak wyskoczyłem, dobrze. <gasps> O, Jezu, ja mam to nawet nagrane. Ohoho! Ale trafiłem dobrze, widzowie, widzieliście to? Chyba jestem pierwszą osobą, która tu chyba wleciała. A jeżeli ktoś inny tutaj wleciał, to możecie, zosta- możecie zostawić komentarz i napisać. Wow, ciekawe, czy to się przecież nie. Wow. Raz też tu przyleci przyleciałem, ale w inny sposób. W sumie nawet nie pamiętam, ale to chyba było, nie wiem, gdzieś jutro, wczoraj, wczoraj, dzisiaj, nie wiem. Ale wow, jak ja to zrobiłem, naprawdę nie wiem. Zeskakuję! Jeszcze raz spróbuję. Nawet zrymowałem, zeskakuję. Jeszcze raz spróbuję. Wow. Nie uda mi się.
Teraz kolejny raz próbuję tam wlecieć. Jeżeli mi się to uda, to ja nie wiem, jakim jestem koksem. Ale na szczęście, że mam to nagrane, widzowie. Tak to to by było, nie wiem, jaki wstyd. O, o, let's go, mam to, mam to, mam to. Siema, widzowie, ja jestem na, jestem tutaj. Szacun. Nie gadaj, że mogę teraz lecieć na tą budowę. Uuu! Ale mi teraz się auto popsuło. Dobra, widzowie. Widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. Cześć i pa pa.